Chcesz dowiedzieć się kilku interesujących rzeczy o śnie? Zapraszam na film. Darek Stolarz. Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w nowo otwartym salonie Fabryki Dobrych Materacy w Gliwicach. Będę chciał dzisiaj ze specjalistą dowiedzieć się, jak dobrać odpowiedni materac. Zapraszam na cenne wskazówki.
Dzień dobry, ja pana skądś znam.
Dzień dobry. Ha, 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 widzi pan.
Witam.
No, witam. Wie pan co, przyjechałem tutaj, bo chciałem dowiedzieć się czegoś więcej, jak dobrać odpowiedni materac. Jakie kryteria są istotne przy doborze odpowiedniego materaca?
Jeśli rozważamy dobór materaca, przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę wagę osoby, która będzie na tym materacu spać, to czy śpi sama, czy z kimś, oraz pozycja, w jakiej będzie spać.
Czyli to nie jest do końca takie oczywiste.
Nie, to nie jest takie oczywiste, ale wszystko panu dzisiaj wytłumaczę.
To ja zamieniam się w słuch.
Zapraszam pana na salon, wytłumaczę wszystko krok po kroku.
No dobrze. Czyli tak naprawdę rozumiem, że nie istnieje idealny materac dla każdego.
Nie ma idealnego materaca, który by pasował wszystkim. Jedna osoba będzie preferowała coś miękkiego, inna osoba będzie wolała twardy materac. Wszystko zależy od postury i budowy osoby, która będzie spała na tym materacu. Osoba cięższa będzie musiała mieć materac twardszy, osoba lżejsza miększy. Więc wszystko to zależy od indywidualnych preferencji oraz od pozycji, w jakiej lubi spać.
Dobrze, to żeby wyjaśnić, jak dobrać ten materac, zróbmy mały eksperyment i dobierzmy idealny materac dla mnie.
Darku, usiądź, więc wytłumaczę Ci, dlaczego waga jest istotna. Po pierwsze, osoba cięższa będzie potrzebowała twardszego materaca, aby ciało na materacu się odpowiednio układało i by mogło się odpowiednio regenerować podczas snu.
No dobrze, no ale weźmy hipotetycznie, moja żona jest dużo lżejsza, delikatniejsza, drobniejsza ode mnie. Jak wtedy dobrać odpowiedni materac dla naszej dwójki?
Więc na to są dwa sposoby. Można wybrać dwa materace odpowiadające indywidualnym potrzebom tych dwóch osób, albo wybrać jeden twardszy materac odpowiadający preferencjom tej cięższej osoby, ponieważ gdyby był za miękki, ta druga osoba by się zupełnie zapadała w momencie, kiedy ty byś się obracał na materac.
Mhm. Rozumiem. Czyli mamy na to dwa wyjścia. Hipotetycznie ja wybieram tą drugą opcję, bo jednak małżeństwo to sztuka kompromisu i dobór tego materaca w tej drugiej opcji to jest swojego rodzaju kompromis.
Darku, używasz ołówka?
No używam oczywiście, przecież to atrybut stolarski.
A o jakiej twardości?
No H jeden, H dwa.
Powiem Ci ciekawostkę, w materacach również są oznaczenia twardości i też na H. H jeden to materac bardzo miękki, a H pięć bardzo twardy.
Czyli coś nas łączy, moje stolarstwo i twoje materace.
Dokładnie, znajdźmy H idealne dla Ciebie.
Proszę, prowadź.
Więc Darku, sądząc po Twojej posturze, dla Ciebie idealnym materacem będzie model twardy, czyli tak zwana H cztery.
Dobrze, to teraz moje kolejne pytanie. Czy ten materac H cztery jest już idealny dla mnie na całe życie? Bo to jest też istotna kwestia, domyślam się.
Niekoniecznie. Z wiekiem może się zmienić Twoje postrzeganie na komfort i, i wygodę.
Mhm.
Osoby starsze na ogół preferują miększe materace, więc jest duża szansa na to, że z czasem być może zaczniesz preferować H trzy.
A, rozumiem. A już mi niedaleko jest do tej chyba H trójki. Czy już rozumiem, materac nie tylko wpływa na komfort naszego snu, ale też wpływa na nasze zdrowie.
Zgadza się. Dobrze dobrany materac będzie idealnie regenerował nasze ciało podczas snu. Trzeba pamiętać o tym, aby idealnie pasował dla naszego kręgosłupa. W materacu y, mogą gromadzić się również kurz, roztocza. Może to powodować y, alergię, więc dla osób z alergiami warto wybrać taki materac, który będzie ograniczał te niebezpieczeństwa. Y, dobrze dobrany materac na pewno pozytywnie wpłynie na nasze zdrowie.
Czyli jak widzicie, dobór materaca, zaczęliśmy od tej wagi, czyli później twardość materaca. Czy śpimy sami, czy śpimy z drugą osobą, to też jest istotne. Zadbanie o higienę tego materaca, czyli te wszystkie roztocza, kurz. No to teraz jeszcze zadam Ci trudniejsze pytanie. Mamy już materac ewentualnie dobrany, ale ja słyszałem tak, pianki, sprężyny, lateks, który wybrać z tych materaców? To jest kolejna kwestia.
Każdy z tych surowców ma swoje właściwości. Lateks będzie sprężysty, będzie dobry właśnie dla alergików, bo jest fajny, przewiewny.
Mhm.
Sprężyny dają też również tą przewiewność, to, że ciało się idealnie wentyluje. Są też sprężyste, bo są sprężynami. Na piankach ciało się będzie idealnie układało do snu, więc idealnie dobrane kombinacje tych surowców stworzą nam idealny dla Ciebie materac.
No i spójrzcie, ja jako zwykły laik przyszedłem tutaj dobrać materac. Myślałem, że to jest prosta sprawa, to naprawdę jest skomplikowane i myślę, że bez pomocy specjalisty nie byłbym w stanie dobrać go idealnie. Czy jest taka możliwość w Fabryce Dobrych Materacy?
Jak najbardziej, wchodząc na stronę F D M kropka P L, wykwalifikowani doradcy pomogą Ci poprzez czat czy też infolinię. Jest też konfigurator, gdzie w siedmiu prostych krokach jesteś w stanie odnaleźć idealny dla siebie materac. Jeśli boisz się internetu, nie jesteś osobą typowo cyfrową, możesz przyjść do jednego z naszych salonów, takiego jak ten, gdzie pomożemy Ci dobrać przy pomocy mapy sensorycznej.
No tak, ja analogowy jestem, już swoje lata mam, no. O! Możesz mi to zademonstrować?
Jak najbardziej.
No to będzie demonstracja. Mata sensoryczna, dobór materaca dla Darka Stolarza. Zapraszamy.
Aby teraz idealnie dobrać do Ciebie materac, potrzebowałbym wiedzieć, w jakiej pozycji śpisz.
No, uznam, że na plecach.
Dobrze, więc zaznaczamy na plecach. A ja Cię zapraszam, byś się położył na materacu na plecach.
Jest to mata z czujnikami, którą kładziemy na materacach, które bierzemy pod uwagę. Dynamiczne obrazy map ciśnienia o wysokiej rozdzielczości wizualnie prezentują klientowi oraz doradcy, który materac będzie lepiej podpierał sylwetkę i który będzie wygodniejszy. Mata sensoryczna pomaga w ten sposób dobrać idealnie materac i rozwiewa wszelkie wątpliwości. No i ja uchwycam ciach. Pozyskaj następny obraz. Dobrze, zapraszam Cię na następny materac.
Teraz to mi się nie chce. No nie mogę się doczekać, co tam wyszło.
Spójrz, z trzech materacy, na których badaliśmy y, Ciebie, dwa wyszły w tej najlepszej, y, w tej najlepszej sekcji, Dreamer oraz Prince.
Mhm.
Ten wyszedł troszeczkę gorzej. Na co patrzymy? Patrzymy na to materac, który da Ci największy komfort oraz najlepsze wsparcie. Więc będziemy rozpatrywać Twój wybór wśród tych dwóch. Możemy je sobie porównać. I to teraz nam pokazuje, czy ciało układało się idealnie oraz czy były dobre punkty wsparcia.
Mhm.
Porównując te dwa, rzeczywiście Dreamer jest dla Ciebie idealnym wyborem. Darku, oto jest Twój idealny materac.
Ten właśnie.
Tak.
Technologia w służbie człowieka. Powiem wam, moi drodzy, że warto jednak udać się do salonu, gdzie można na własnej skórze odczuć, który materac będzie dobry. Naprawdę fajnie.
Jak widzicie, Darek jest zadowolony z wyboru, a ja zapraszam Was wszystkich do odwiedzania naszych salonów. Przekonajcie się, który materac jest dla Was idealny.
Ja swój materac wybrałem i zachęcam, żebyście przyszli, porozmawiali ze specjalistą, który dobierze dla was idealny materac. Ja już swój mam. Kochani, moja wizyta w Gliwicach zaowocowała doborem idealnego materaca dla mnie, dzięki ludziom, którzy tutaj pracują i mają odpowiednią wiedzę. A was zachęcam, wejdźcie na w w w kropka f d m kropka p l, tam uzyskacie też informację, jak dobrać idealny materac. Ja swój wybrałem w Gliwicach i was też zachęcam. Moi drodzy, mam nadzieję, że nie przysnęliście na filmie, a te wskazówki pomogą wam się dobrze wyspać.